Mamy kartę Asa Kielichów. As Kielichów to jest karta uczuciowa, tak? Osoba odczuwa silne emocje, odczuwa zauroczenie, ma otwartość serca. Na pytanie, co osoba planuje robić, mamy kartę Koła Fortuny. To jest karta cykliczna. Osoba nie ma jasnego planu, co dokładnie chciałaby zrobić. Pozwala sytuacji po prostu toczyć się. Tak, to jest spontaniczna karta. To jest też karta powrotu, więc ktoś może spontanicznie powrócić. I na pytanie, jakie będą realne działania w ciągu najbliższych 3 miesięcy, mamy kartę piątki różdżek. To jest karta napięcia, to jest karta chaosu, karta impulsów, tak? Może walczyć o kontakt, może robić wokół dużo, dużo zamieszania.